W tym wideo pokażę Ci, jak możesz włączyć status aktywności na Facebooku. Oznacza to, że będziesz widzieć, kiedy Twoi znajomi i kontakty są połączeni, a oni również będą widzieć, kiedy Ty jesteś online. Aby to zrobić, wybierz menu, które znajduje się na dole po prawej lub u góry po prawej, jeśli masz telefon z Androidem. Następnie przewiń w dół do opcji ustawienia i prywatność, czyli tej środkowej. Stuknij strzałkę, a potem wybierz pierwszą opcję, która się pojawi. Poczekaj, aż się załaduje i przewiń do sekcji odbiorcy i widoczność. Gdy już tu jesteś, wybierz ostatnią opcję, czyli status aktywności. Teraz zobaczysz przełącznik. Wystarczy go włączyć i gotowe. Od tej chwili będziesz widzieć, kiedy Twoje kontakty są online. Jeśli opcja jeszcze się nie pojawia, warto zrestartować aplikację, czyli całkowicie ją zamknąć i otworzyć ponownie. Mam nadzieję, że to wideo okazało się pomocne i do zobaczenia w kolejnym.